Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
15,5 minuty po dziewiątej. Czas na temat dla reportera. Jarek Adamek w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Marcin Hausek. Dzień dobry, Marcinie. Zacznijmy od raportu.
Dzień dobry, witam. Oswajamy się z myślą, że obostrzenia potrwają o tydzień dłużej na pewno, a te dotyczące hoteli i pensjonatów także w czasie majówki. Od nowego tygodnia pracę wznawiają żłobki oraz przedszkola i jest też zgoda na sport na świeżym powietrzu w grupach nie większych niż 25 osób. Po roku pandemii naukowcy wreszcie udowodnili, że na powietrzu transmisja wirusa jest minimalna. Może wreszcie będzie też zgoda na zdjęcie masek na dworze, na to wielu z nas czeka chyba najbardziej. Niestety dane pandemiczne w dalszym ciągu budzą przerażenie, szczególnie te dotyczące liczby zgonów. Wczoraj poinformowano o śmierci ponad 800 zarażonych, a pozytywne wyniki testów otrzymało ponad 21 tysięcy Polaków. W punktach wymazowych w naszym regionie przebadano 966 osób. W powiecie leszczyńskim wystąpiło 41 zakażeń, w Lesznie 39, w powiecie rawickim 37, w Kościańskim 32, we Wschowskim 30 i w Gostyńskim 20. Nieco mniej zakażeń odnotowano w powiecie górowskim 23 i w powiecie wolsztyńskim 19. Wysoka jest liczba zgonów. Minionej doby zmarło 11 mieszkańców naszego regionu. Przyczyną śmierci dwóch osób z powiatu wschowskiego oraz po jednej z Leszna, powiatu leszczyńskiego i kościańskiego był wyłącznie COVID-19, dwie osoby z powiatu wolsztyńskiego oraz trzy osoby z powiatu rawickiego i jedna z gostyńskiego miały choroby współistniejące.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
To był Marcin Hausek, a my już teraz otwieramy naszą linię telefoniczną 65 529 5529 i co tam komu dzisiaj przy tym pięknym, wiosennym, jakże uroczym dniu.
Cudownie. To kwietniowe powiedzenie to rzeczywiście jest prawda. Kwiecień, plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata.
No to trochę lata może wreszcie, tak?
To w przyszłym tygodniu prawdopodobnie.
No gdzieś, kiedyś.
Kiedyś na pewno.
No.
Także proszę być w dobrej myśli.
Niech on przeplata, no niechże on przeplata, to jest cały problem, że on właśnie jakoś słabo przeplata. 65 529 5529 to jest nasz numer, ja przypominam. I co tam komu dzisiaj się przypomni w sprawach różnych.
No i ten apel, żebyście Państwo dzwonili właśnie od początku tematu dla reportera, bo później kończymy i nawet poza anteną się telefony odbiera, a tu niestety już po audycji.
No i jeszcze tylu by chciało coś dodać, powiedzieć, poradzić.
Coś komuś doradzić, to by było miło. Dzisiaj, proszę Państwa, przypominamy, 15 kwietnia, więc już
Światowy Dzień Trzeźwości. Tak dziś.
naprawdę, o widzisz.
Tak w czwartek przypada, jakby w piątek albo w sobotę, to.
Nie no, za rok będzie w piątek, to będzie może ktoś będzie obchodził. Mamy pierwszego dzwoniącego. Dzień dobry.
Dzień dobry, słuchamy.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja tu dzwonię z Rawicza, na Fiołkowej znowu lampy nie świecą.
Mhm. Świeciły trochę i...
Tam coś robią, kolej tam coś szpunci, grzebie tam coś, nie wiem, ale z tego co mi tu powiedział kolega, bo tam mieszka, mówi, że znowu jest ciemno.
Mhm. No może ma to związek z tymi pracami. Ulica Fiołkowa, zapisane to już ulica, gdzie te lampy to już parę razy się przewijał ten temat, one tam gdzieś były naprawiane, ale może faktycznie znowu jakieś prace ziemne, albo coś było tylko na skręcenie, a nie na zlutowanie i dlatego się rozkręciło.
Może i Fiołkowa, tak jest. No może i tak.
Dziękujemy panu bardzo, pozdrawiamy serdecznie, czyli pierwszy telefon mieliśmy z Rawicza, zobaczymy jak będzie z kolejnymi.
Dziękuję, pozdrawiam całą redakcję.
Nasz cały region może do nas dzwonić, czyli od Wolsztyńskiego po Jarociński, od Kościańskiego po Rawicki i Górowski. Zapraszamy bardzo gorąco, mamy kolejnego dzwoniącego albo dzwoniącą panią.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja taką propozycję, bo szkoła nie przyjmuje zakrętków od butelek tych. A czy by postawić jakiś pojemnik tutaj w rynku szkolny, że tak kościelna, a rynek postawić, żeby tam rzucać, bo no to się wyrzuca, bo to szkoda nam, bo ktoś zbiera, nie?
A w Lesznie, tak?
Na tym
W Lesznie.
bardzo, bardzo bym prosiła, żeby może taki pojemnik postawić tutaj.
Tak, ale chodzi pani o Leszno.
Leszno, tak samo jak w Domczu.
Tak jest, o to mi chodzi.
W Domczu koło kościoła bardzo mi się to podoba.
No w Lesznie jest kilka takich serduszek najbliżej centrum.
No bo nie ma, tu nie mam, no, w rynku najwięcej, bo tak to się dawała dzieciom do szkoły, a teraz szkołę nie przyjmują.
Nie.
No ja mam dosyć dużo, no szkoda mi tego wyrzucić, nie?
Dobrze.
No
Okej. Stowarzyszenie PL18, które w Lesznie koordynuje te zbiórki nakrętek, w takim razie bardzo pozdrawiamy i sugerujemy, żeby na Starówce gdzieś w
Takie serducho.
właśnie, bo tam by dobrze pasowało Kościelna, a Słowiańska, tu ten rynek.
okolicy... No, gdzieś w każdym razie, no bo to oczywiście trzeba znaleźć kawałek tego miejsca, żeby to nikomu nie wadziło.
No właśnie. Dobrze. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia do wszystkich.
Dziękujemy. Wszystkiego dobrego dla pani. Pozdrawiamy serdecznie Stowarzyszenie PL18 i no jest prośba o jakieś serduszko właśnie na Starym Mieście.
Bo rzeczywiście brakuje tego pojemnika, tego serducha w centrum. Tutaj, niedaleko naszej redakcji.
Tu niedaleko Westerplatte, tej okolicy, tu tutaj jest, a tutaj jakoś tak nie...
Tak, jest na pewno.
Dobra, okej, zapisane, przekażemy to pani prezes Chojnackiej, żeby może taki pojemnik na Starówce wymyślić. Mamy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym z taką informacją przekazać na antenie. Otóż na wjeździe do Wolsztyna od strony Wschowy, czyli o ile dobrze pamiętam 315, właśnie była kolizja trzech aut, wjeżdżając już do Wolsztyna, więc ona jest na samym zakręcie, zaraz za Niałkiem, za Widzimiem, starym Widzimiem.
Mhm. Mhm.
Trzy auta się zderzyły i będą tam utrudnienia ze względu na to, że no, to jest wjazd do miasta, więc tam mogą się tworzyć korki. Jeszcze policji nie widziałem, natomiast no, trzeba uważać, bo jest pogoda jaka jest. I oczywiście z odwiecznym apelem proszę o włączanie świateł mijania, a nie jazdy na tych światłach, tych takich dziwnych białych do jazdy dziennej, które służą generalnie tylko i wyłącznie po to, żeby jeździć w ładnej pogodzie, a nie w takiej, co jest dzisiaj.
Na tych diodkach takich.
Po prostu jest koszmar.
Okej.
Jest bardzo...
Szanowny panie kierowco, tak, dziękujemy za tę informację, ale jeszcze pytamy, czy jakiś objazd pan sugeruje tam w tej okolicy?
Znaczy tak, pas do wyjazdu z miasta jest wolny, więc sądzę, że będzie ruch wahadłowy, ale tak ładnie poszkodowani ustawili auta raczej na poboczu, ale mimo wszystko trzeba tam bardzo uważać, żeby się nie naciąć, bo to jest zaraz za zakrętem, a tam czasami naprawdę słabo widać, więc najlepiej noga z gazu w tym miejscu, bo też droga jest taka, jaka jest tam i lepiej nie pędzić tamtędy, nawet te 60, bo tam jest bodajże do 90, bo to jest teren niezabudowany, ale lepiej uważać, no lepiej uważać, no bo co tu więcej gadać przy takiej pogodzie.
Mhm. Jasne. Dobra, dziękujemy pięknie panu za tę informację, pozdrawiamy, życzymy szerokiej i spokojnej drogi, czyli szanowni kierowcy jadący do Wolsztyna od strony południa, czyli od Wschowy, uważajcie przy wjeździe do Wolsztyna, mogą was czekać utrudnienia, kolizja z udziałem trzech aut.
Proszę uprzejmie.
No i
Droga numer 315, jak informował słuchacz, bardzo dziękujemy za takie informacje i oczywiście jeszcze przypomnę, że nasz numer, czyli 655 29 5529, właśnie do waszej dyspozycji.
315. Mhm.
Bardzo dziękujemy, że informujecie nas, a my informujemy społeczeństwo o tym, co dzieje się na drogach. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzwonił pan z ulicy Fiołkowej.
Mhm.
To ja dzwonię troszeczkę dalej, też z Masłowa, z ulicy Żniwnej.
Ulica.
Chciałabym zaprosić serdecznie władze miasta Rawicz na tą ulicę, żeby się przejechały swoimi pięknymi samochodami po 2 do 3 razy w roku nieudolnie łatanej ulicy. Są takie dziury, zwłaszcza jak popada deszcz. Jeżeli ktoś tam, nie daj Boże, wjedzie, no to koło ma urwane.
Mhm.
I jeszcze chciałabym dodać, że nie dosyć, że przez 3 lata tułamy się tymi pseudo przejazdami, które władze nazywają przejazdami, bo wiadomo, tunel jest budowany, to jeszcze żeby w takich warunkach ludzie musieli się poruszać po ulicach, praktycznie to jest główna ulica Masłowa. Także naprawdę chciałabym w imieniu tutaj radia zaprosić władze Rawicza, naprawdę niech się z 2-3 razy przejadą i potem rezerwują sobie u mechanika wolne terminy, bo Bez mechanika nie dadzą rady.
Ulica Żniwna, tak?
Tak, w Masłowie.
W Masłowie.
To już jest tyle razy zgłaszane. Nasze władze nas po prostu olewają. Mieszkańcy Masłowa są tylko do tego, żeby płacić podatki. I nas po prostu olewają.
I to jest gorzki głos mieszkanki Masłowa w gminie Rawicz.
Tak, dokładnie.
Ta gorycz, no ja, okej.
Brak słów, wie pan co, naprawdę brak słów.
Dokładnie, no po prostu tylko słucham pani, przekazuję to dalej, oczywiście w górę, pchamy to w stronę rawickiego magistratu, niech, no.
Super, bardzo dziękuję.
Już chyba nam wszystkim ta przebudowa drogi Poznań-Wrocław trochę dopiekła. Myślę, że mieszkańcy Rawicza szczególnie mają już jej serdecznie dosyć. No, podobno do połowy roku ma to być już wszystko skończone i trzymamy kciuki, żeby tak było, bo naprawdę Rawicz jest dokładnie przecięty chyba na pół mniej więcej. Także dobra, proszę państwa, 65 529 5529, kolejny telefon.
Odbieramy zatem. Dzień dobry.
Dzień dobry, ja dzwonię w takiej sprawie. Tam tą ścieżkę, co teraz budują od Święciechowy w stronę Włoszakowic.
Mhm.
Od
Gdzieś mamy zanik połączenia. Czy się słyszymy?
I niech...
Halo, halo?
Nie.
Nie, niestety.
Gdzieś panią zerwało. Gdyby pani zadzwoniła jeszcze raz, to spróbujemy wyjaśnić, o co chodzi z tą ścieżką i jaki tam jest problem. I mamy kolejny telefon, może ten sam, zobaczymy.
Tak jest. Nie, to inny słuchacz. Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry, witam Państwa. Ja mam <laughs> taką prośbę do Państwa. Ja dzwonię z gminy Krobia, to jest powiat Gostyń.
Mhm.
I chciałbym pozdrowić policjantów, bo od czasów, kiedy pandemia powstała, nie widziałem tych panów, żeby kontrolowali markety. Nie będę mówił nazwy tych marketów, ale młodzież sobie totalnie lekceważy obostrzenia. Wchodzą bez masek, nie zważają na nikogo. Bardzo bym prosił, żeby pozdrowić panów policjantów.
A my oczywiście pozdrawiamy serdecznie Komendę Powiatową Policji w Gostyniu i rewir dzielnicowych w Krobi, bo chyba w Krobi jest rewir dzielnicowych.
Tak.
I market, jak rozumiem, no w Krobi chyba aż tak wiele marketów nie ma.
Krobia, Pudliszki, okolice, wie pan, no to jest nagminne.
Mhm. Jeżeli pan mówi, że to jest ten sam market w Krobi i w Pudliszkach, to chyba wiemy, o jaki rodzaj sklepu, jaką nazwę, a pewnie, to z całym szacunkiem oczywiście dla tej firmy, natomiast no, szanowna firma, no nie wiem, czy tak, no może by jakoś znalazła sposób też na dyscyplinowanie swoich klientów, żeby...
Dokładnie, nie chciałbym używać kryptoreklamy, także... Mało tego, jeszcze chciałbym nadmienić, że pracownice tych marketów też to, że nie zwracają uwagi, to jest pierwsza sprawa, a druga sprawa, też mają maseczki praktycznie na brodzie, nie zasłonięte usta ani nos, także wie pan, żeby ktoś zwrócił na to uwagę troszeczkę.
Mhm. To niniejszym pan to uczynił, a my oczywiście, tak jak pan słuchacz powiedział, pozdrawiamy serdecznie służby z powiatu gostyńskiego.
Bardzo prosił.
No i słuchajcie, szanowni funkcjonariusze, no obywatel przemówił.
Moja koleżanka pracuje w jednej sieci marketów i Odgórnie jest zabronione nakazywanie albo wręcz wymaganie zasłonięcia ust i nosa. To jest dziwne, natomiast no ale każda sieć...
A są markety takich sieci, gdzie przy drzwiach stoi pan z ochrony i każdego obywatela, co podobno nie jest łatwe, bo swego czasu pani ochroniarka, tak, sobie tam wdała się w pogawędkę z moją żoną i powiedziała, że to jest wyjątkowo niewdzięczna robota.
Zgadza się. No i tak.
No ale tym bardziej gorąco panią pozdrawiamy. Witamy serdecznie kolejnego dzwoniącego. Halo, oj, ktoś ma jakiś ewidentny problem.
Ktoś zrezygnował.
Może ta pani, która w sprawie ścieżki Święciechowa-Włoszakowice chciała nam coś przekazać, się do nas też dodzwoni. Witamy serdecznie.
I słuchamy.
Halo?
Halo?
Witamy panią.
Radio Elka?
Tak jest.
Ja podziękowania dla pana lekarza stomatologa z Rejtana, który przez cały okres, jaki mamy teraz ciężki od roku, przyjmuje klientów z całej okolicy.
Mhm.
Pan doktor jest bardzo miły, nie odmawia, a ja vis-a-vis mieszkam, więc widzę, jak tutaj klienci do pana doktora garną. I podziękowania również chciałabym do Urzędu Miasta za to, że parę miesięcy temu dzwoniłam do was i mówiłam o wybiegu na Zamenhofa, że tam jest zarośnięte, że młodzież siada na ławkach i to jest teren posprzątany. No i miło się z pieskami chodzi.
Okej, czyli...
No i jeszcze trzecią sprawę trochę ten.
Aha.
Obok gabinetu pana doktora stomatologa jest wystawiony sklep, już teraz nie wiem, właścicielem jest znany Leszczyński. No nie wiem, czy tam pisze na sprzedaż, czy na wynajem, w każdym razie tam jest tak, nie, jest nieporządek, jest brudno.
A.
Na tym oknie wystawnym, a obok jest gabinet stomatologiczny i bym prosiła tego pana, żeby zrobił porządek.
Mhm. Okej.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, że przekazujemy tę prośbę o porządek i tymczasem kwiaty i motyle, tak all together, wspólnie dla Urzędu Miasta i pana doktora stomatologa z Rejtana, Ewy Kurczyń Honory.
I wracamy po przerwie.
I rozpoczynamy drugą część tematu dla reportera. Mamy już kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, ja w sprawie tej ścieżki rowerowej.
O!
Słychać mnie dobrze?
Teraz bardzo dobrze.
<laughs> Super. Chodzi o to, że miałam okazję się już tam przejechać tą ścieżką rowerową i chciałabym się zapytać, czy to jest normalne, że część ścieżki rowerowej ma krawężniki, a część nie ma krawężników.
Mhm.
No dla mnie jest to trochę nielogiczne, ponieważ wiadomo, pogodę mamy jaką mamy, zacznie to się wypłukiwać. Ten asfalt, który oni tam zrobili, zacznie się zaraz kruszyć po bokach i to nie zda egzaminu.
Mhm. Okej. Natomiast czy ta rzecz już jest skończona? To jest pytanie.
No, tylko że jak robili tą ścieżkę rowerową od początku, to najpierw wkopywali krawężniki, później wylewali ten asfalt.
Mhm. Aha. A może teraz odwrotna technologia? Najpierw leją asfalt, a potem krawężniki. Wie pani, ćwiczą różne rozwiązania, bo to wiadomo, że nudno nie może być na budowie. Dobrze, <laughs> zapytam w Zarządzie Dróg Powiatowych, jak to wygląda. Chodzi o tą nową, świeżutką, właśnie
I
Tak.
budowaną za unijne pieniądze drogę.
już mam prędko odpowiedź.
Masz odpowiedź, to mów.
Tak, nie będzie tak krawężników na fragmencie. Uwaga, czytam. To jest zgodnie ze sztuką zdaniem powiatu.
Ba.
Bo to jest pas techniczny, taki fragment.
Pas techniczny.
A na pasie technicznym krawężników nie wolno budować, po prostu. Pani się nie zna na pasach technicznych.
Proste, no.
Ja nawet nie wiem, co to jest pas techniczny, ale jak tak mówią, że jest taka sztuka, to wie pani, sztuka jest sztuka.
No, trudno.
A architektura to jest sztuka, a ścieżka rowerowa jest dziełem sztuki.
Sztuka jest sztuka, tak jak pan mówi. <laughs> Dokładnie tak.
Pas techniczny znaczy się, bo ścieżka ma krawężnik. Dobra, dziękujemy pani bardzo, pozdrawiamy serdecznie.
Miłego dnia. Do widzenia.
A ja tylko chciałam dodać, że dzisiaj jest Światowy Dzień Sztuki.
O, dlatego tego krawężnika nie ma.
A propos sztuki.
Czcimy w ten sposób. Są różne, powiedzą państwo, no, jest narodziny Wenus Botticellego, jest na przykład, jest Mona Lisa, jest Guernica i jest pas techniczny. No. 65 529 5529, śnieżek sobie pada, może jakieś dzwoneczki zapodamy w tle, bo...
Jeśli dobrze widzę następnego słuchacza, to jest prawdopodobnie telefon z drogi, tak? Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry. Dzwoni Jarek do Jarka.
Ja?
A dzisiaj, jeżeli poruszamy temat maseczek, no to ja odniosę się do tego, czy bodajże trzeciego telefonu wstecz do tego pana, który...
Co ten Skrobi dzwonił, że ta młodzież bez maseczek chodzi po sklepach, tak?
Tak, który strasznie jest zbulwersowany sytuacją, kiedy to młodzież chodzi bez maseczek, no to ja panu powiem, jak to jest tak naprawdę.
Mhm.
Szybka akcja. Wczorajsza wizyta w jednym z podkościańskich miejscowości, w jednym z w markecie produkcji portugalskiej. Wchodzę sobie wykonać, że tak powiem, zakupy drugośniadaniowe. Oczywiście dużo ludzi, jedni mają maseczki, drudzy nie mają maseczek, <clears throat> ale co? Nie czepiam się młodzieży, bo wiem, jaka młodzież jest. Człowiek sam był kiedyś młody, prawda?
I głupi, tak jest.
Bunt i te sprawy, prawda?
Mhm.
Natomiast podchodzę sobie do pieczywa, stoi sobie dwóch sędziwych panów, rozmawiających przez telefon, bez maseczek, bez rękawiczek, wybierają sobie, chyba konsultowali, która bułeczka będzie lepsza albo która słodycz będzie lepsza.
Mhm.
Otwierają panowie razem wspólne komisyjne otwarcie półki, <clears throat> biorą rękoma. Ja już nie zwracam uwagi na to, w jakim stanie były te ręce, bo dobra, to będę patrzył komuś na ręce, ale w tym wypadku musiałem spojrzeć, prawda? Biorą sobie te oponki z tymi różnymi pierdółkami na górze, pakują do tego papierowego, no ale chyba dostał pan telefon, albo ta osoba z drugiej strony się rozmyśliła, kurde, jednak nie to. I tymi rękoma z powrotem wyłożył te oponki i wziął sobie zwykłe pączki. Więc ja się pytam tego pana, który dzwonił wcześniej, czy zwracanie uwagi tylko i wyłącznie młodzieży, że nie noszą maseczek, jest w porządku? Gdzie są ci, a co mu pan powie na temat tych klientów macantów, którzy wybierają, czy ta pomarańcza jest bardziej pomarańczowa i miękka, czy miększa od miększej, czy nie? Więc ja się pytam, czy wszyscy, cała młodzież, ja jestem po 40. Ja uważam, że <clears throat> ja już jestem gdzieś ten wiek już taki, że chyba już bardziej z kubkiem do lekarza niż na narty w góry. Ale ja, patrząc po tym, no nie możemy mierzyć tylko miarą taką, że młodzież jest B, a starsi ludzie są cacy, bo się okazuje, że wszyscy macanci, 75% macantów, których są w sklepach, to są ludzie w sędziwym wieku. Jak ja bym miał chodzić po sklepach każdym i zwracać uwagę, pani Olbrachtowa, niech pani bierze te, niech pani tego nie maca, bo każdy pomidor wygląda jak pomidor. Nie, bo to mamy mi, ten pomidorek, ten pomidorek, a dobra, to i tak wezmę paprykę. Więc nie możemy tak mówić, że cała młodzież. Oczywiście mnie to też denerwuje, aczkolwiek ja jestem po szczepieniu i jakoś mimo wszystko chodzę w tej maseczce, o ile po prostu muszę chodzić, prawda, bo jak jestem gdzieś sam, to praktycznie tej maseczki nie zakładam. Natomiast no nie możemy zwracać tylko i wyłącznie na młodzież, bo młodzież jest B, bo czasami warto spojrzeć w lustro i zobaczyć, kurde, czy ja faktycznie też te pomidory przełożyłem 4 razy czy 8 razy w tym sklepie. Więc uważam, że każdy jak będzie pilnował siebie, to będzie okej.
Ja.
Można zwrócić uwagę oczywiście w danej sytuacji, ale nie wywalać tego na zasadzie, a bo ty jesteś B, bo nie jesteś młodzież, a ja jestem cacy, bo jestem po 60 I zresztą uwielbiany przeze mnie tekst. A co wy o życiu wiecie? Ja żyję tyle lat, tyle przeżyłem. Ale my mamy naprawdę ciężkie czasy, że nawet młodzieży się ciężko żyje.
I tyle pomidorów się namacałem. Tak jest.
W imieniu młodzieży bardzo dziękuję.
Panie Jarku, tak, Eryk w imieniu młodzieży, ja w imieniu już tych starszych.
Dziękuję bardzo.
Bardzo panie Jarku dziękujemy. Ja tylko chcę w obronie młodzieży powiedzieć to, że na jednej z pierwszych tabliczek z pismem klinowym z Babilonii, czyli sprzed 6000 lat przed naszą erą, odszyfrowany tekst mówił, jaka to ta młodzież obecna jest zepsuta. Natomiast w obronie osób starszych powiem, że to tak z tymi faktycznie bułeczkami trzeba uważać, bo to już trzecie zęby i... A wizyta u dentysty albo u protetyka kosztuje, więc to tak trzeba czasem lekko. Nie, oczywiście macie państwo rację, no macanie w sytuacji pandemii, a jeszcze odkładanie tego to już w ogóle. Jak już wziąłeś tę bułkę, to już trudno, najwyżej kaczką dasz.
Zapomniałem, jakiego sformułowania użył słuchacz Jarosław.
Macanci.
Macanci, macanci, tak.
Macanci. Towar macany należy do macanta. Takie tabliczki kiedyś były w sklepach nawet. Także nie wiesz, bo jesteś za młody.
To odbierzmy kolejny telefon.
65 529 5529. Witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja w sprawie tej wypowiedzi ostatniej i tego pana starszego, co o maseczkach.
Aha. Aha.
Bardzo, bardzo popieram tego pana, co teraz powiedział ostatnio, a tego pana, co powiedział poprzednio, to niech się lepiej zapozna z aktami prawnymi i na jakiej podstawie są wydawane te zarządzenia i zanim ich zwraca uwagę komuś innemu.
Czyli tego młodego. Dobrze. Jasne. Dziękujemy bardzo. Teraz dzielimy się tutaj na obóz zwolenników starszych i zwolenników młodszych.
Tak, będą obozy.
Przyjmujemy chętnie wszelkiego rodzaju Państwa komentarze również w tej sprawie. 65 529 5529.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja dzwonię z okolic Góry Śląskiej, a mianowicie z Brzeżan. A co się z tym wiąże? Drogi.
Brzeżany, to ja wiem, że tamta droga jest słynna. Wy tam macie Paryż-Roubaix po prostu.
Słynna, słynna. A drogi jeszcze bardziej słynniejsze.
Mhm. Chodzi pani o tę piękną, brukowaną drogę tam do Sicin?
Nie, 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 nie.
Nie. Nie.
Z Glinki albo z góry do Brzeżan, albo z góry do Brzeżan przez Strumienną.
A? Mhm. Mhm.
Jedna masakra.
A mogę prosić o definicję...
Ser szwajcarski, powiem.
Aha, czyli dziurawy asfalt.
Tak, tak.
A.
Ani tą drogą ci nie... No, trzeba próbować, nie? Trzeba jakoś dojechać do miasta na te zakupy, nie?
Slalom gigant, jednym słowem.
Dokładnie, dokładnie.
Jeżeli jest pani naszą stałą słuchaczką, a winszuję sobie, że tak właśnie jest, to myślę, że wie pani, że ziemia górowska ma całą masę zalet, które kocham i po prostu uwielbiam.
Tak?
Natomiast jest jedna mała wada. Jakość dróg pozostawia co nieco do życzenia. Także <laughs> oczywiście zapytamy, bo to jeszcze jest kwestia, czy to jest powiatowa droga, czy to jest droga gminna.
Powiatowa, powiatowa, to jest droga powiatowa, nie?
Powiatowa, no a powiat, jak wiemy, tam raczej nie jest tym Emiratem Arabskim pod względem finansowym. Ale spróbujemy przekazać oczywiście do starostwa prośbę o pomyślenie nad jakimś chociaż doraźnym naprawieniem tej drogi, jakiś troszkę asfaltu w te dziury wylać i żeby to tak jakoś się wam lepiej żyło.
No właśnie, żeby to człowiek jakoś dojechał, a nie jakąś... Powiem szczerze tak, siostra ostatnio ode mnie wracając nie znała tej drogi, no bo pojechała sobie drugą drogą właśnie na Siciny, rozwaliła całą oponę.
Mhm.
No i co? I za chwilę postawią znak, że nie wiem, zepsuta droga czy cokolwiek, no i oni umywają od tego ręce, nie?
Ja to myślę, że to jest bardziej problem finansów powiatu, które są chyba dość słabe wciąż po różnych historiach, ale dobrze, oczywiście, no cóż my możemy, tak, ja rozumiem.
To już nie nasz problem, naszych my płacimy podatki, no to wiadomo, nie?
Mhm. Tak, no, my się zobowiązujemy w każdym razie do przekazania tej sprawy do starostwa powiatowego w Górze.
Dobrze.
Może są już na jakieś, może jakieś środki zabiegają, może jakaś unijna kasa jest do wzięcia, albo rządowa, albo jakiś fundusz <laughs> przebudowy dróg, no może wnioski składają, no. Ja tak narzekam, a oni może tam skrzętnie działają, żeby wam tę drogę poprawić.
Może coś chomikują, nie?
A może i coś gdzieś chomikują, albo trafią na złoże ropy naftowej.
Tak.
To też by było miło.
Może, <laughs> albo węgla.
Dziękujemy, pozdrawiamy serdecznie.
<laughs> Łupka. Dobra, dziękuję ślicznie.
Wszystkiego dobrego, bo tam taka droga była z Sicin do Glinki właśnie przez te Brzeżany, taki fajny bruk i to rowerem tam po prostu to była przygoda. 65 529 5529, ostatni chyba telefon dzisiaj.
Tak, zgadza się. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja chciałam powiedzieć, że ja popieram głosy obu panów, bo niestety to jest rażące. Ja też widzę, jak wybierają. Powiem szczerze, że pieczywa nie kupuję, a jeżeli ja osobiście kupuję owoce, to staram się zabrać jakąś reklamówkę, czy bo dużo sklepów, marketów ma właśnie rękawiczki, ale w takich małych sklepikach, gdzie są warzywa wyłożone przed sklepem, to niestety panie, panowie sobie przebierają bez rękawiczek, bez niczego.
Mhm.
I to mnie też boli. A maski niestety, czy jest rozporządzenie, czy nie, czy trzeba, czy nie. Po prostu jest takie, że trzeba nosić, no to powinno się nosić.
No,
A nie tam mówić, że nie ma dekretu, nie ma tego, nie ma czy stanu. A jeżeli chodzi o te serduszka, no też serduszka są drogie.
konstytucja te sprawy.
Żeby tak na każdym rogu postawiać, no to też nie jest tak łatwo. Myślę, że idzie wiosna, można sobie kawałek przejść i spacerkiem i drugie serduszko gdzieś wrzucić po drodze gdzieś jest, bo nie każde miasta mają serduszka, czasami też są odległe po prostu serduszka jedno od drugim.
Spacer zrobić. A pewnie. Mhm.
Więc ja Cenię tych ludzi, którzy zbierają i naprawdę przywożą, czy samochodami, czy rowerkami, nawet dzieci na rowerku wożą, bo wiedzą, że to jest szczytny cel, więc pochwała dla tych, co po prostu zbierają i przynoszą. Tyle chciałam powiedzieć. Dziękuję. Do usłyszenia.
Dziękuję, pozdrawiamy panią bardzo i może to niech będzie konkluzja na koniec dzisiejszego dnia, że spacer jest jak najbardziej wskazany, tylko dzisiaj
Dziękuję.
Z parasolem, kaloszki.
pamiętajcie, narty weźcie. Dziękuję, do usłyszenia, do jutra.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.